Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku w naszym tygodniowym maratonie, a dzisiaj otworzymy sobie paczkę od pająka Mirka. W środku jest dosyć już podrośnięta samica Monocentropus balfouri. Paczka została wysłana wczoraj, dzisiaj już do niej doszła, więc naprawdę nie ma się czego obawiać. I bez zbędnego gadania już tylko otwieramy. No, słuchajcie, pająk chyba będzie luzem. Więc ja teraz wezmę pensetę i to ostrożnie sprawdzę. Otwieramy. Z tego co widziałem, to pająk jednak nie jest luzem, bo widzę tutaj... A jednak jest. Okej. Bo zobaczyłem tutaj z boku <laughs> małego Eppendorfa, którego w sumie teraz wyciągnę. Jest to gratis, na pewno. Bo zamawiałem tylko jednego pajączka. A już chciałem to otwierać i by mi bydlak wyskoczył. No i tak o, samica siedzi tutaj. <clears throat> Nie wiem, czy już mówiłem w ogóle, ale jest to samica Monocentropus balfouri. Jest tam bydlak. Więc teraz szybko lecę po terrarium i robimy jej nowy domek. Okej, przyszedł czas na przełożenie naszego Chilobrachysa małego. Byle tylko nie biegał. Okej. Ziomuś już przełożony. Jak widzicie, całkiem rozbrykany, więc szybko go zamykam.
Dobra, żeby było mi łatwiej, po prostu nie będę chyba nagrywał samego etapu przekładania, tylko już pokażę, jak pająk będzie w domku. Już po robocie, jak widzicie, samiczka już zwiedza sobie nowy domek. No i to na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się spodobało, to możecie zostawić łapkę w górę. No i do zobaczenia jutro w kolejnym odcinku z maratonu.